W czwartkowe popołudnie matka i córka spieszą się do swojego mieszkania tak szybko jak to możliwe, po tym jak spotkały kogoś nieznajomego. Nieznajomego nagrała kamera, ale według matki nie było to jedyne dziwne zjawisko, jakie udało się zarejestrować.
So I'm sitting here looking at this Ring camera footage, and I don't understand how I didn't see this, because this is ridiculous.
I just called the police. Get out front of my door. This is the last time I'm going to tell you. Get out front of my door right now. The police on the way. Go.
Podczas nagrywania matka tego nie zauważyła. Drzwi do mieszkania numer 23 otworzyły się same i pozostały otwarte przez kilka sekund, zanim się zamknęły. Jednak nie to jest powodem paniki Jasmine. Zaledwie kilka dni po tym incydencie kobieta nagrała wideo i zwróciła uwagę na coś, co sprawiło, że całe to spotkanie stało się straszniejsze.
3 years that I've lived here, I have never seen this door come open. Ever. Like, you can't. But in the video, you saw the door just came open. Who opened the door? Like, look at that. Like, pitch black. Like, make it make sense. Like, how? How? I don't know. That don't make sense.
Jeśli drzwi były zamknięte przez lata, to w jaki sposób się otworzyły? Ona nie ma pojęcia, ale im bardziej się temu przygląda, tym bardziej czuje się przerażona.
Just look, watch this. The door comes open. There's nobody there.
Chociaż to całe zdarzenie jest dość dziwne, to to, co dzieje się później, jest zdecydowanie najbardziej niepokojące. Kobieta postanowiła skontaktować się z zarządcą nieruchomości i poprosić kogoś o otwarcie drzwi, a wtedy dzieje się to.
So property management sent somebody up to come take a look. So I'm gonna let him do what he do, and I'm gonna stay back here.
The light works.
You say the light works? Y'all, he said the light works. Oh, Lord.
What is that? These all y'all. What the hell is going on? Y'all see all these little kids? She have put kids' shoes up in there. What the? So how did? So hold on, because no, this other day the door came open when I was in here. So if the door came open, like, No, I'm sorry. I'm not. Okay, y'all. So remember that thing? I thought it was a snake. I really thought it was some plastic, but y'all, I'm not gonna get close to this. This is real snake skin. Oh my God. Look at this. You can see like, ooh. Oh my God. Look at that.
W środku znajduje się wielka sterta dziecięcych butów, a fakt, że jest ich tak wiele, przeraża Jasmine. Jej zdaniem może to sugerować coś znacznie bardziej przerażającego i poważnego niż zjawisko paranormalne. Zanim jednak zadzwoniła na policję, zauważyła na nagraniu coś dziwnego.
Looking back at this video that I took with the property manager guy, right? And I noticed something in them pile of shoes. Those frozen Elsa boots, whatever you want to call it, those boots are my daughter's. Like, I'm gonna show y'all a picture that me and my daughter took, like, I want to say like 2 months ago. Yo, this is crazy because I really thought she just lost them at school. Those shoes belong to my daughter.
Oglądając ten klip nasuwa się pytanie, w jaki sposób buty jej córki znalazły się na tej stercie? Chociaż Jasmine nie ma o tym pojęcia, ma przeczucie, co to wszystko może oznaczać. Po pokazaniu nagrania zarządcy nieruchomości i dowiedzeniu się, że od lat nikt nie wynajmował mieszkania, Jasmine wyciąga szokujący wniosek.
Somebody in this building must be going around here just collecting shoes. Just, and I'm not gonna say collecting, stealing little kids' shoes around here. I've talked to at least 2 or 3 different people in this building who have said that their children been missing shoes. So I'm thinking that somebody has access to that room and they're going around stealing shoes and then taking them and putting them in there. They just putting shoes in the room. Like it just, none of this makes sense to me right now. None of it.
Jak twierdzi kobieta, ktoś w tym budynku ma dostęp do tego mieszkania i umieszcza tam skradzione buty. Mimo że zarząd nieruchomości wynosi już wszystkie buty i planuje wymienić zamek w drzwiach, powiedzieli Jasmine, żeby miała się na baczności, więc ta postanawia zastawić pułapkę.
See these little shoes right here? Put them here as bait, right?
Bought some real cheap shoes, just, little kid shoes or whatever. But what I did was I got me a plant, right? Little cheap plant too. But look what's inside the plant. Hopefully y'all can see it. Hopefully nobody else see it, but
Według Jasmine, ktokolwiek kradł dziecięce buty i wchodził do pomieszczenia, musi być sprawcą i najprawdopodobniej jest tą samą osobą, która ukradła jej kamerę. Ale po dwóch nocach nagrywania korytarza nic się nie dzieje, aż do trzeciej nocy, kiedy to zostaje uchwycone na kamerze. W jakiś sposób jeden z butów porusza się samoczynnie. Wygląda, jakby został przez coś podrzucony. Nawet sąsiadka Jasmine była przerażona tą sytuacją. Ale to, co ona opowiada, sprawia, że to całe zjawisko jest jeszcze bardziej przerażające. Wyszła z mieszkania, ponieważ usłyszała odgłos przypominający płacz dziecka. Jednak zdała sobie sprawę, że krzyki dobiegały z pokoju, w którym znaleziono buty, więc wraca, będąc absolutnie przerażona. Gdy nagle dzieje się to. Trudno powiedzieć, czy rzeczywiście słyszała płacz dziecka. W nagraniu nie słychać żadnego płaczu, ale nawet jeśli kobieta coś słyszała, to i tak nie wyjaśnia tego, w jaki sposób but się samodzielnie poruszył. To właśnie najbardziej przeraża Jasmine i dlatego postanowiła je wyrzucić. Do dziś nie wiadomo zbyt wiele na temat tej historii, a dodatkowo nie pomaga fakt, że od tego czasu nie opublikowała żadnych aktualizacji. Jednak jak zawsze, dopóki nie pojawią się nowe informacje, ten incydent pozostaje tajemnicą.
13 czerwca 2025 roku kobieta o imieniu Meg przesłała nagranie, które trzymała w tajemnicy przez 6 lat. Odkładała pokazywanie tego materiału innym z ważnego powodu. Coś w nim ją niepokoi. Na pierwszy rzut oka nagranie nie wydaje się zawierać niczego niezwykłego. To bardzo krótki klip, który przedstawia brata kobiety, który zasnął na kanapie w noc przed swoim ślubem. Widząc go w takim stanie, natychmiast wyjmuje telefon, aby go nagrać, ale nieświadomie rejestruje coś niepokojącego.
It doesn't matter. If Katerina were standing here instead of me, if it were she asking you why you did. It doesn't matter. If Katerina were standing here instead of me, if it were she asking you why you did.
To, co czyni to nagranie dość przerażającym, jest fakt, że nikogo innego nie było w domu, poza tą dwójką. W tle możemy zobaczyć jakąś cienistą postać, można dostrzec głowę i tors, ale nie widać nóg. Po prostu wydaje się unosić nad ziemią, zanim w jakiś sposób zniknie. Ale jakby to nie było wystarczająco przerażające, ktoś, kto widział to wideo, zamieścił zdjęcie, jak ta postać mogła wyglądać. Ta wersja jest zdecydowanie czymś wyjętym prosto z horroru. Dodatkowo to coś porusza swoimi ramionami. Niezależnie od tego, czy to duch, czy intruz, Meg nie może oprzeć się wrażeniu, że było to coś paranormalnego. A ty, drogi widzu, co o tym myślisz? Około godziny 22 dwie siostry wracają do domu, aby zabrać coś, czego jedna z nich potrzebuje.
Hurry up, hurry up.
Według starszej z nich, jej młodsza siostra musiała spakować ubrania na piżama party, na które się spóźniła. Ale chwilę przed wejściem do środka zauważyły coś niezwykłego na chodniku naprzeciwko domu. Znajdował się tam wózek sklepowy, wypełniony przerażająco wyglądającymi lalkami. Zaciekawione przyglądają się temu przez chwilę, po czym od razu biegną do domu, aby zabrać to, po co przyszły. Jednak na tym nagraniu znajduje się coś zupełnie nieoczekiwanego. Zresztą zobaczcie sami.
Alright. Just gotta hurry up and get your stuff and then be right back. Yeah, but why was there I don't know. We just need to go in and get your sleeping bag. I don't know. Creepy. I saw that dog. Shut up. Shut up, no you didn't. Hurry up, hurry up.
She said there was a party. So she met him. Wait a minute. I thought grandma was murdered. She wasn't. But she found out it was a party and the address from her brother who sent his uncle.
I don't go to your house and mess with your shit, so don't mess with mine.
Jak się okazuje, wózek sklepowy należał do tej kobiety. Z tego powodu wchodzi i krzyczy na nie za to, że dotykały jej rzeczy. Ale jest w tym nagraniu coś jeszcze, co jest również niepokojące. I dzieje się, gdy ona jest w środku. Na podłodze możemy zobaczyć cienistą postać, która porusza się bardzo szybko. Trudno dokładnie stwierdzić, co to jest, ale nie wydaje się mieć wyraźnych zarysów. Wygląda to po prostu jak czarna masa czegoś. Jednakże nie pojawia się raz, lecz dwa razy na tej posesji. Za drugim razem widzimy to coś lecące przed domem, a siostra twierdzi, że widziała tę postać już wcześniej. Początkowo myślała, że to po prostu czarny kot, ponieważ często zostawia jedzenie bezdomnym zwierzakom. Ale widząc to nagranie, wie, że nie był to żaden zwierzak. Do dnia dzisiejszego nie ma pojęcia, kim była ta kobieta oraz co udało jej się zarejestrować. Jak zawsze, ostateczną opinię pozostawiam tobie.